Długo tej małpy nie ma.
No. Może w końcu przypłynie.
Może się utopiła.
O, jestem.
O!
Mam rzecz, którą potrzebowałam.
Rzeczywiście jakąś skrzyneczkę, czy co to jest?
Tak, wziąłem trochę rzeczy z niej. W tej skrzynce były rzeczy.
O co chodzi? Co to jest?
Skrzynia.
Tak.
Mam dwa żelaza. Nie wiem po co. No ale nie z tego, tylko obrazu miałem.
Znalazłem w tym, znalazłem. Z tego znalazłem. 3 żelaza.
Zrobiłem rybę.
Okej.
Gratuluję.
Oj.
<laughs>
Bo nie, będzie można przypalić, bo pewnie więcej daje niż melony.
Trzeba się tym
Tak.
Dobra, wiesz coś o tej świątyni?
Tam gdzieś jest taka świątynia właśnie.
Czy co to jest tam dalej?
O, jaka świątynia, o której mówicie? Zaprowadźcie mnie. Może coś będę wiedział.
Dobra.
Dobra. Bo tam my wcześniej nie poszliśmy.
Chyba się
Nie szliście.
Dam ryby do piecyka i idziemy.
Dobra, poczekajmy. Poczekajmy na nich. O, okej.
To jeszcze, a wy idźcie, ja do was dogonię.
Chodźcie.
Po prostu wezmę opakowanie.
Dobra.
Idziemy.
<laughs> To jaka ogromna dżungla. Czemu małpa tutaj nie mieszka?
No, ale co czemu?
No, a w ogóle patrzcie, jeszcze tam jest coś, jeszcze tam jest drugi kawałek, taki mały wyspy, tam jeszcze też nie byliśmy.
O.
A, to miejsce znam, to jest świątynia. To jakieś, nie wiem, 5 milionów lat temu. Ktoś tutaj budował ją.
No.
Nie polecam, żebyście tutaj długo siedzieli, ponieważ dużo dziwnych rzeczy się tutaj dzieje.
To wchodzi
<laughs> Ja chyba zombiaka widzę.
Bardzo dużo.
Oczywiście. Wow.
Tutaj macie różne rzeczy.
O, jedzenie. Tu jest żelazo, wezmę sobie. Albo...
Ja sobie wezmę to.
Wojtek, chodź zobacz, co tu jest najpierw.
A jeszcze nic nie wziąłem. O, żelazo jeszcze wziąłem.
No zobacz we wszystkich skrzynkach, co jest.
No, ja nie zdążyłem we wszystkich, bo zabrali, ale chickeny wezmę.
Tak. Ej, ej, chłopaki.
Tu kości są.
Tak?
Ej, chłopaki, bo ja tego akurat nigdy nie widziałem.
No.
Klikać?
No.
Okej.
Dobra. Co tu się stało?
Jakiś guzik.
O!
Co się tutaj odpaliło?
O! To ja nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie. Ja pierwszy, ja pierwszy.
Nie, niech Wojtek otworzy pierwszy tam skrzynię.
Czekaj, nie. Co to jest? Bogowie świątyni.
Ofiara!
O, przeczytaj sobie.
Nie wiem, drzewka. Okej, przeczytam.
Drzewka.
Przeczytaj nam tą książkę, Wojtek. O co tam chodzi?
Już czytam. Dżungla, podziemia, bagna, lodowce, pustynia, nether, end, woda, miasto na wodzie.
O, ups.
To wszystko.
Chyba coś rozumiem.
O co chodzi?
Świątynia. To jest, co ja rozumiem.
No.
Jakieś świątynie są.
Dobra, ja sobie zostawię na razie.
Ja złożę ofiarę melonu.
Problemy może są.
Poczekajcie.
O, damage. I melony.
Tak, składamy ofiarę.
Myślicie, że to jest klucz do ucieczki?
Składamy ofiarę.
Myśli, ja tutaj byłem, ja tutaj byłem. Ja rozumiem wszystko. To na pewno jest jeden z kluczów do ucieczki z tej wyspy.
Dobra, no to gdzie jest ta dżunglowa świątynia?
Znalazłem strzałę, ale mogę atakować
Dżunglowa. Oj, oj, oj. Oj, do świątyni chcecie iść.
Tak.
To jest bardzo niebezpiecznie.
No.
Nie polecam, żebyście tam szli, ale mogę wam pokazać, gdzie to jest. Tylko żebyście tam nie szli. Nie podchodzili za blisko.
A... Ej, coś strzela z tego łuku.
No nie wiem.
To nie ja byłem, chyba Tomek.
A kto ten Tomek? Bo ja jeszcze was nie znam do końca.
To Tomek. Ten. Żadnych braci. O, widać.
Mhm.
Skrótem.
Dobrze. Bo tutaj potwory latają wszędzie. Może z jakiejś infekcji oni przyszli.
Świnie. Przecież świnie nie istnieją. No teraz na pewno nie. Po tym, co zrobiłem.
Co to jest?
O, to jest siedziba cywilizacji, która była 3 miliony lat temu.
Tam jest jakiś potem.
Wtedy, kiedy stąd się wynieśli.
O Boże.
Tam są jakieś różne rzeczy, są artefakty.
to tam
Jeśli jesteście odważni i macie dobre rzeczy, żeby przetrwać, to możecie sobie tam iść. Ale na pewno będzie trudno.
Myślę, że Hubert się spali.
No.
Ta, też tak myślę. Pan Spider-Man? To Spider-Man?
Jeszcze, ale tak myślę.
Tam coś widzę.
O, tam.
Nie wiem, co to jest, ale to jest ogromne.
Tam jest. To jest świątynia taka wielka.
Dżungla.
Tam? Ja coś ledwo co widzę, bo...
Wiecie, w świątyniach czasem można znaleźć jakieś rzeczy, takie bardzo rzadkie rzeczy, legendarne, ale to nie we wszystkich.
Więc nie polecam tam iść. Możecie sobie tam dalej trochę pójść, ale ja już nie wracam, ja się za bardzo boję tam tego miejsca. Ja wracam i zrobię ulepszenie do tej waszej chatki, tak?
Żegnaj, małpo.
To jest chatka, tak?
Okej. Tak.
Dobra. To ja płynę.
No idziemy.
Może pójdziemy sobie.
No.
Deszczyk przestał padać. Nie mam pojęcia, gdzie ta świątynia jest.
Pójdziemy.
Ta małpa w kupie nas ma.
Gdzieś tam, ale nie rozumiem.
Jebać małpę.
Nie zrozumiałem. O! Gdzie my spadliśmy? Do dziury jakiejś.
Co to jest? O, kolejna kopalnia.
What the fuck, patrzcie.
No, żelazo się w sumie może nam przydać.
Dobrze, że tu nie ma małpy.
No. O!
Kubi, gdzie jest?
U taty.
Nie wiem, czy on się uczy, nie się uczyć tabliczki mnożenia.
Fuck.
Ja z nim nie wyrobię. Jeszcze podobno ma dużo zadane, a mówił, że nic nie ma. Wy teraz nagrywacie?
Ja kopię węgiel.
Jak myślicie, małpa śmierci?
No.
Tak. Pewnie zabierze itemy, bo my zabraliśmy.
Czemu on w ogóle tam gadał na wyspie, nie? Co to za dziwek?
Pamiętacie, jak się przedstawił? Powiedział, że jest Adrianem jakimś.
Nie wiem, o co mu chodzi.
Jakiś Adrian.
Trzeba zatamować.
Ja po prostu słuchałem i nie wierzyłem w co słyszę.
Ja to gdzieś miałem.
Okej, lawy nie będzie już.
Musimy poprosić tą dziwną małpę, żeby nas zaprowadziła do tej świątyni.
No, bliżej.
Bo ja nie wiem, co to jest.
No nie zrozumiałem, gdzie to jest.
Spytajmy się.
Gdzieś tam, nie wiem. A teraz gdzieś padliśmy do dziury.
Że jak ulepszy tą naszą chatę, to może wróci, nie wiem. Będziemy się błądzić w tej dżungli.
Można coś zepsuć.
Ty, może ta małpa wszystko ukradnie za karę, że my jej ukradliśmy.
No właśnie, mówię o tym.
I zostawiliśmy chatę małpie, nie? Ja się boję już.
A gdzie Hubert spadł?
Zabijmy ją, jak nam coś zepsuje.
A jakiś kolejny poziom jaskini.
Nie mogę tego złota tu kopać. Nie mam żelaznego.
Ja mam.
O,
Kopiemy.
W ogóle co to są za pięściaki, nie?
No.
O co z tym chodzi? No.
Jakiś kryształ.
Moja wędka ma sharpness 10, a ten pięściak sharpness 5. No, no come on.
Nie opłaca się.
O, lapis lazuli tu
Moja
A możemy, nie
jest. Też mogę
3.
wiem, gdzieś rzucić do lawy i nie wiem.
wykopać.
Może gdzieś rzucimy do lawy i coś się z tym stanie, nie wiem. Co nie?
Ja nie rzucam. Moja jedyna broń. Która jest na blisko.
O, mogę wykopać lapis. Wow. O, siema, chłopciu.
Okej.
Jej.
Zmowałem całą lawę. A gdzie wy poszliście? Bo my tam dalej.
Ja wpadłem jeszcze niżej.
A, tamtej co wtedy tam żelazo.
Jak?
Nie mogę kopać, bo nie mam tego.
No to ja wiem, gdzie to jest.
A.
A tutaj jednak.
Dobra, zrobię sobie żelazny kilof.
Słyszę.
Dosyć tego.
Kopanie.
Zostanę dziś mistrzem żelaznego kilofa.
A może znajdziemy te diamenty?
No.
To byłoby fajne.
Dużo redstone'a.
Diamentowe itemki na pierwszą świątynię.
Dam ci żelazo w piecyku.
Ej, ja zrobię drugi mój piecyk, okej?
Jej.
Swój prywatny piecyk.
No. Ja dalej nie wiem, co się stało z tamtym żelazem, który wziął.
Tylko trochę kamienia wykopię. No dalej. Nie, może małpa nam ukradła.
Ja miałem mieć tyle kilofów żelaznych i ktoś wszystko mi zajumał.
No. Może to małpa.
Może to małpa właśnie w nocy.
Bro.
Nie, to było w dzień. Bo jak chwilę nie patrzyliśmy, nagle bum, małpa przyszła i tam zabrała. Bo to by może była kara za to, że właśnie wcześniej jej ukradliśmy itemki z domu.
Fajnie, milion patyków co zrobię. Ojej. Ja nie wiem, co jest to.
Ile żelaza mam do przepalenia? Nie mam nic? A, 20, tak. Myślałam, że już nic nie mam. Zrobię sobie całą zbroję.
Buga, buga.
Obsydian.
No, wszystko się przyda, to mamy osobnik.
To jest mój piecyk tutaj. Zrobię pierwszy element zbroi, hełm.
Rynsztunek Wojtka.
W tym czasie idę może więcej żelaza zbierać, poszukać.
Rynsztunek wariata.
Ej, kto ominął żelazo? Free. Ktoś ominął żelazo. Tutaj w kopalni. Kopał, kopał i nie wykopał.
Babcia jakaś.
3. Babcia Tomek.
<laughs>
Ja mam już dobre itemy, ja nie chcę. Ja po diamenty idę teraz.
Upgrade.
Ja robię sobie zbroję. Teraz robię buty, bo już mam hełm. I teraz zbieram na spodnie. Idę z tobą na razie.
Wow, ja.
Co ty robi drewno?
Ktoś most z drewna zrobił.
Chyba Hubert. Pewnie.
A, ja stąd idę. Most z drewna.
Ale żelazo tutaj jest. Wykopię. Kolejne. Nie wiem, to jest niebezpieczne strasznie. Nie wiem. Nie wiem, jak można być takim głupim, żeby robić mosty z drewna.
<laughs>
Ja nie robiłem, jak mam mieć 4.
Ja nie mogę wykopać kamień?
O ludzie, ale bogaty jestem.
Nie mam czasu, żeby wykopać kamień. Hubert 2022. Woli szukać diamentów.
Zajumałem całe żelazo komuś.
Mi, ej, oddaj mi!
Oh yeah. <laughs>
Emil, oddawaj!
Dobrze!
Ja to kopałem. Emil, oddawaj żelazo. Oddawaj.
Przepraszam. Dobra, oddaję. Już. <laughs>
Dziękuję.
Myślałam, że to diamenty, ale to nie, ale to
A to lapis
Jestem takim profesjonalnym, nie
redstone.
pewnie.
potrzebuję.
Redstone.
Aha.
Gdzie on jest w ogóle?
Trzeba było ich budować.
Jak on zniknął?
Mosta z drewna. No, z piasku już lepiej.
Odwrócicie, że go nie będzie na zawsze, jak umarł.
Niż z jakiegoś...
Uuu, Hubert, znalazłem cię.
Został spalony, ale jakoś chyba przeżył, nie wiem.
O czym wy mówicie? Hubert w lawie. Hubert spalił w lawie?
A jest.
Co wy mówicie?
Nic nie słyszałem. Nie widziałem, że on jest.
Hubert jest koło mnie, nie wiem, o czym mówicie.
Mam całą zbroję.
Cały i żywy.
Nic nie mówił dawno po prostu.
Ej, chodźmy tam, gdzie to może Tomek.
Jest jeszcze tam jakieś żelazo, czy już zniszczyłeś piecyki?
Albo gdzie?
Zniszczyłeś piecyki, Wojtek?
Ja nie.
No ale tam żelazo jest jeszcze, czy nie?
Tędy. Właśnie jakby jeszcze Hubert tutaj wpadł do lapy.
Już można zabrać to.
To moje, Mój węgiel.
Dobra, ja mam tylko brzuszek.
Ja mam całą zbroję.
Dobra, mapa drogi stąd chyba. O yeah.
Aha, okej. Okay. Pomóc. O. O, creeper. Tutaj? Wow. Żelazo, zawsze potrzebne. Zbieram.
Wybaczcie. Tomek stąd gdzieś przyszedł.
Prawie umarłem.
Niebezpiecznie jest na tej wyspie.
No bardzo. Trzeba jakiś sposób ten wykorzystać. Małpa poszła do domu, nie wiem. O, creepery! Jakiś villager, creeper.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Chłopaki, gdzie jesteście?
W twojej dupie.
Jestem w tym kanionie.
Ja nie wiem.
W twojej dupie.
<laughs> Czy ktoś jeszcze jest na tej wyspie oprócz tej głupiej małpy?
Widzę tylko Tomka.
Mam nadzieję.
Nie wiem.
A co jeśli oni nie będą tacy mili jak małpa?
No.
Fuck, znowu tu spadłem.
O, Emi.
Jacyś frajerzy będą. Żelazo. Nie. Mógłbym ze spodenki albo buciki zrobić. Byłoby fajnie, śmiesznie.
Wiem z tego pięściak.
Idealnie.
Pewnie do kopania tego. Gravela pewnie.
Pięściak to jak żadnej broni już nie masz. No ja mam niezniszczalną wędkę. To jest wędka Emila.
No. Ja mam miecz swój.
I nic nie zniszczy wędki Emila.
Mam miecz Wojtka.
Hubert może używać tego pięściaka.
Teraz potrzebuję drewna, bo robi most drewna. Lol.
Chociaż ile to robi to czy 2,5?
Nie trzeba było robić most drewna.
Co robi most z drewna? Koło lawy.
No to Hubert chyba robił.
No, Hubert robił most z lawy, czyli most z drewna na lawie.
U, więcej żelaza.
Ja próbuję już wyjść chyba. Później mam cały set.
Nikt nie pytał.
<laughs>
Aha.
Cringe.
Au. Trzeba było zbierać, bo to jest drogi.
Zbierałem, ale nie znalazłem.
O, widzę wyjście.
Dobra, gdzie jest to wyjście?
Tutaj na górze jest.
O, ja idę na skróty.
Ja już wychodzę, chłopaki.
Ile zgodzić na ryja?
Gdzie wy?
Do wyjścia idziemy.
Ale łatwe.
No, fajna instrukcja.
W kanionie w tym.
Dobra, ja sobie tylko muszę przypalić to i będę gotowy.
O, nie. Największy mój wróg. Liany. I ten Tomek, który mnie spycha. Lian. Zawsze.
Jak to ja nie spycham nigdzie.
<laughs> Nie ma tu nikogo.
No nie ma, na szczęście.
Dobra. Gdzie pożegnaliśmy małpę? Tutaj, co nie?
No.
Chodź za mną. Może wróci. O! Kokopins! Ciasteczka będziemy mogli zrobić sobie. Kokopins! Więcej żelazo!
Kokopi. Coś takiego. Okej. Może wejdźmy na wielkie drzewo i może stamtąd coś zobaczymy.
Nie wiem gdzie, wiesz.
Tutaj jakieś coś jest.
Wiesz co, ja po prostu poczekam tu na małpę. Gdzie ją pożegnaliśmy? Tutaj.
No tam i takie...
Ja kładę piecyk i idę spać.
Takiego. No ja też jestem zmęczony.
Może Tomek i Hubert niedługo wyjdą.
No pewnie tak. Na pewno znajdę wyjście.
Ech.